Przed nami może być ciężka noc dla osób podróżujących, szczególnie w Polsce wschodniej, centralnej będą pojawiały się oblodzenia, trudne warunki na drogach. Jutro opady śniegu, opady krupy śnieżnej, gdzie będzie najbardziej niebezpiecznie. Zapraszam do najnowszej naszej prognozy na noc i na czwartek. No i cóż, moi drodzy, to co widzimy tutaj to zdjęcia satelitarne ze środy. No i w środę widzimy, że jeszcze ta po, w Polsce ta pogoda co prawda zachmurzona, ale bez opadów, ale już od północy w kierunku Polski centralnej, następnie w kierunku Polski południowo-wschodniej przemieszcza się strefa zachmurzenia, która jest na tą chwilę niezbyt dobrze rozbudowana, ale z godziny na godzinę tych opadów na niej będzie przybywać. Co więcej, za tymi opadami idzie mocne ochłodzenie, a więc temperatury spadną dosyć mocno i na drogach po prostu zrobi się niebezpiecznie. A w międzyczasie zapraszam szybko na naszego sponsora. Partnerem kanału jest Cyrk Korona, którego aktualny program to Wielkie Widowisko. Zobacz ekstremalne ewolucje kaskaderów na motorach, akrobatów na wysokiej linie i jedyny skywalk do góry nogami w wykonaniu kobiety. Nie przegap, skorzystaj z linku w opisie filmu i sprawdź, kiedy Korona zawita do Twojej miejscowości. Przedpołudnie, moi drodzy, całkiem przyjemne, temperatury dosyć wysokie, szczególnie w Polsce zachodniej i centralnej. Tam mamy osiem do dziesięciu, jedenastu stopni Celsjusza, dwanaście stopni Celsjusza w Polsce północno-zachodniej, okolice Gorzowa Wielkopolskiego. Jedynie na wschodzie i południowym wschodzie te temperatury są niższe. Tak jak widzieliśmy, tak widzimy teraz, że tych opadów na tą chwilę jeszcze dużo nie ma, ale około godziny szesnastej, siedemnastej, osiemnastej wejdzie do Polski strefa opadów deszczu wędrująca z północy w kierunku południowym. Te opady deszczu lokalnie mogą być dosyć intensywne, a w Polsce południowej dosyć szybko w godzinach porannych zaczną zmieniać się w opady marznące, inaczej, w opady mokrego śniegu, w opady takiego lepiącego się śniegu. To będzie powodowało, że na drogach, szczególnie w górach i tutaj w Bieszczadach, w Tatrach, warunki mogą być bardzo niebezpieczne. Akumulacja opadów będzie większa od granic Łomży, Warszawy w kierunku Polski południowo-wschodniej, ale generalnie najwięcej tych opadów będzie występowało właśnie w tej linii Polski Wschodniej, a więc tutaj generalnie Polska południowo-wschodnia, Polska Wschodnia i Polska Północna, poza województwem zachodniopomorskim. Na zachodzie tych opadów będzie zdecydowanie mniej. I to więcej, na zachodzie te temperatury tak gwałtownie i tak mocno nie będą spadać. No właśnie, te temperatury, zobaczmy, jak one będą wyglądały.
Około godziny osiemnastej, dziewiętnastej strefa opadów deszczu znajdować się będzie w Polsce północnej, w Polsce południowej jeszcze tych opadów nie będzie i tam, gdzie ta strefa będzie się przemieszczała, już możemy zauważyć, że temperatury zaczną spadać. Temperatury zaczną spadać dosyć mocno. Przy gruncie co prawda jeszcze będą temperatury powyżej zera, ale już z każdą godziną później niestety ta, te, te warunki tutaj szczególnie na drogach będą się pogarszały. Około godziny dwudziestej drugiej strefa opadów dotrze przede wszystkim do Warszawy, Radomia, Lublina. Również padać będzie na Kujawach i na Pomorzu. Temperatury już mocniej będą spadały i wejdą temperatury ujemne. Na początku na krańcach północno-wschodnich, ale z godziny na godzinę będą obejmować coraz bardziej północno-wschodni region kraju. No i sprawdzamy sobie dalej. Ten mróz bardzo szybko dotrze do okolic Olsztyna, do Łomży już około pierwszej w nocy. No i tak, pogoda około pierwszej w nocy, na północy co prawda już nie będzie padało, ta strefa opadów przemieści się do Polski centralnej i do Polski południowej. Tutaj zaczną padać opady śniegu, ale na północy po tych opadach te mokre drogi zaczną zamieniać się lokalnie w lodowiska. Wynikać to będzie z tego, że temperatury zaczną spadać również przy gruncie i również przy gruncie zaczną spadać dosyć mocno, dosyć szybko poniżej zera. Około północy będziemy mieli minus jeden do minus dwa, dwóch bądź minus trzech stopni Celsjusza w Polsce północno-wschodniej. I wtedy tam najmocniej na drogach zrobi się ślisko, ale już około pierwszej, drugiej, trzeciej nad ranem bardzo też niskie temperatury będziemy mieli bardziej na południe, w okolicach województwa lubelskiego, w centrum województwa mazowieckiego. Tam również te temperatury nam mocniej spadną. No, koło godzin porannych, a więc piąta, szósta nad ranem, niskie temperatury dotrą również na centrum i na Pomorze, a więc tu w tym pasie, który zaznaczyłem Wam na czerwono, warunki na drogach mogą być trudne. To jest jedna rzecz, ale jest rzecz jeszcze jedna, konwekcja, która będzie występowała w czwartek. Bo już w czwartek około godzin porannych od północy, szczególnie w województwie warmińsko-mazurskim, pojawi się i zaznaczy się bardzo mocna konwekcja. Tam będą występowały przede wszystkim opady śniegu, opady krupy śnieżnej, a więc to, co mieliśmy ostatnio, nam się przypomni. Ja też oczywiście ruszam w teren, zobaczymy, jak tam sytuacja będzie wyglądała, czy coś się będzie ciekawego działo. Na same, samego rana energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji za dużo nie będzie, praktycznie nie będzie wcale. Do południa Polska północno-wschodnia, przede wszystkim w tych strefach konwekcyjnych. Te strefy konwekcyjne będą przynosiły opady deszczu ze śniegiem, Bardziej tutaj na zachód tej strefy, w strefie centralnej i wschodniej opady tylko i wyłącznie śniegu. No i tutaj znów sprawdzimy sobie energię potencjalną dostępną drogą konwekcji, bo niektóre z tych komórek konwekcyjnych mogą być dosyć dobrze rozbudowane i mogą dawać wyładowania atmosferyczne. Energii potencjalnej dostępnej drogą konwekcji, no tutaj będzie troszeczkę więcej, szczególnie w tym paśmie przygranicznym i na wschód od naszych granic. Tam szansa na te wyładowania będzie zdecydowanie większa, natomiast ogólnie szansa na całkiem ciekawe komórki konwekcyjne w Polsce północno-wschodniej również będzie bardzo mocna i te opady mogą występować do godzin popołudniowych i wieczornych, kiedy to ta strefa przemieści się do naszych granic wschodnich i będzie od wschodu opuszczała nasz kraj poza nasze granice. Ile spadnie tego opadu? No to tutaj zaraz sobie zobaczymy jako grubość pokrywy śnieżnej. Będą to małe ilości, będą to ilości od pół maksymalnie do jednego centymetra, tak jak wspominałem, krupy śnieżnej, która praktycznie zaraz będzie się rozpadać, bo w dzień rozpadać, roztapiać, bo w dzień temperatury po prostu są wyższe. A więc tak, reasumując, w nocy w Polsce wschodniej trudne warunki na drogach, szczególnie na tym obszarze. Tu będziemy mieli, no, w nocy i nad ranem śliskie drogi, szczególnie w południowym i centralnym obszarze. Natomiast jeśli chodzi o dzień, no to tutaj szczególnie w Polsce wschodniej będziemy mieli tą konwekcję, którą zaznaczam na niebiesko i ta konwekcja tutaj będzie dawała się we znaki, ale będzie też dawała piękne zjawiska na niebie. Dziękuję Wam wszystkim, widzimy się w kolejnym materiale. Partnerami kanału są aplikacja Monitor Burz, unikalna aplikacja pogodowa na urządzenia mobilne z raportami oraz powiadomieniami o burzach w pobliżu. Marka E T A, producent solidnego sprzętu A G D z bezpłatną gwarancją do dziesięciu lat. Cyrk Korona, cyrk z tradycjami rodzinnymi, którego aktualny program to wielkie widowisko akrobatyczne. Dziękujemy również wszystkim patronom i wspierającym ten kanał. Wasze wsparcie pomaga w jego rozwoju. Wszystkie linki do wsparcia znajdziecie w opisie.